<laughs> W dzisiejszym odcinku.
Przypału tam jechać, bez kopyt, wiesz, w razie jakby zawinęli, to by powiedzieli, o kurwa.
Może nawet dobrze.
Teraz też plebania nam się otworzyła.
Opodatkowany biznes to dobry biznes.
Oczywiście, że tak.
Więc teoretycznie nie ma z nim tak naprawdę o czym gadać. No, no bo tak mówił, nie? sześćdziesiąt koła?
Kurwa, będzie śmierdziało, że jakoś go tam zagadam i, i dowiem się jak najwięcej.
Może zapytaj, czy możesz dołączyć do jego grupy. Bo słyszałeś, że jest grupa Włochów, która działa na Sandy. No, no tak, i on będzie chciał wtedy może ciebie wybadać, jak będziesz, jak będzie chciał cię przyjąć.
Tak pod chuja złapać?
No i będziesz wtedy wiedział, że temat spalony. A jak powie, nie mam kurwa żadnej grupy, kurwa, no to wiadomo.
Dobra, zobaczymy jak to wyjdzie, po prostu będę informował na bieżąco. Także wszystkiego dobrego panowie i jak coś to działamy. Do zobaczenia, cześć.
Działamy. Do zobaczenia.
Trzymaj się.
Dzięki, Leo, cześć. Dam ci kontakt też do Adonisa.
Mhm.
Aha.
Adonis ma też nawozy nasze.
Jestem.
A czekaj, dałem ci swój. Czy do,
Jestem zaliczony
A,
czy do Adonisa?
testem.
czekaj.
Dobrze, mam dużo rzeczy.
Czekaj.
Nie, swój.
Dałem ci swój. To jeszcze raz do Adonisa. Proszę, Adonis.
Dobra.
I też możesz się do niego zadzwonić. Ja z nim gadałem dzisiaj, wczoraj i on jest na mieście, więc możesz zrobić te dwa spotkania i dać nam raport wiadomościowo-tekstowy.
A, to tu był ten motor? Czy, czy gdzieś?
Tak, tutaj, tutaj właśnie w tym.
Dobra.
Tu jest motel?
Dzięki.
Nie, motor, motor.
A, motel, mi się powiedziałeś motel.
Czy was gdzieś jeszcze podwieźć?
E, nie, starczy.
Crossover.
No dobra, to, to ja jadę tam, zaraz tam się dogadam.
E, ej, słuchaj, jakbyś ustalił, czy pobiera ci e, z banku e, faktury, wiesz, wystawiałem ci za mieszkanie, daj znaka.
Mhm.
Bo wychodzi na to, że za darmochę mieszkasz, więc daj znaka, czy ci jakieś faktury wystawiają.
Jasne, jasne, zobaczę. Dobra, dobra.
Bo sam bym coś wynajął.
No, dobra, na razie.
Na razie.
Cześć, coś by się przydała, jakaś miejscówka, kurwa.
Tak, bo mam dużo tematu na razie w mojej torebeczce, ale wiesz, buchną mnie z tym może być kurwa klopsik.
Tak, yy, pytanie Logan, yy, yy, dyspozycje rozdane.
Aha.
Można by było dzisiaj do tego Duke'a zadzwonić, się z nim ewentualnie jeszcze spotkać, zobaczyć, czy on jest.
Ja chętnie.
Albo, albo po prostu... I chętnie dzisiaj?
No, jasne, jasne.
Dobra, to możemy na bajerę iść do niego, no. Dobra.
Ja jestem aktywny.
Ty.
Ty, podjedźmy jeszcze naszą starą miejscówkę pod Pocztex, czyli pod skrzynkę pocztową. Mam do odbioru dwie maczety zawinięte w siatę.
Okej.
Mam nadzieję, że nikt tego miejsca nie obserwuje.
Okej. Okej.
Nie opłaci i mu ze schowka wszystkie itemy ze złom gangu znikną. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Duke, Duke, Duke.
Gruby, gruby, gruby.
Odłóż do skrzynki. No właśnie i odgrywamy, że nie możemy tego odłożyć do skrzynki, bo nasza miejscówka była przeszukana, może być obserwowana i tak dalej, i tak dalej, więc... No ja już wymiksowuję się, wymiksowaliśmy się z tej miejscówki. Jest to taki okres przejściowy, dość trudny do odgrywania, bo itemy trzeba chować gdzieś, ale damy radę. My damy radę, my lubimy też takie, takie akcje, bo one przyniosą może fajną nową miejscówkę, nowe miejsce, może kilka miejsc. Zobaczymy, zobaczymy. Okej, rozglądaj się, załatwię to szybko.
Proszę.
Hop, hop, jest tu kto? Dwie maczety. Charlie! Psiarnia, psiarnia jedzie! Psiarnia jedzie, spadamy stąd!
Dawaj.
Kurwa, jadą tu!
Dawaj, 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 dawaj.
Nie miałeś na motorze czekać, co to odpierdalasz?
Siadaj, siadaj, siadaj.
Nie mogę.
Nie zastanawiaj się.
Dobra, idziemy. Na szczęście nie tutaj. Myślałem, że mieli kurwa jakąś kamerę, nadajnik, cokolwiek. Zesrałem się trochę, nie chciałem znowu do więzienia wracać.
Dobra, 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 nie robiłeś nic nielegalnego, tylko zbierałeś kurwa gangsterską przesyłkę, spokojnie. Masz wszystko?
Ech, mam wszystko, dwie maczety.
Bardzo dobrze, bardzo kurwa dobrze.
W plecaku.
Nie no, trzeba uważać, nie? To jest to, wiesz, ewentualnie jak tam podjechać, to szybko hop, siup.
Tak, hop, siup, no.
Albo bez przypału, albo bez przypału tam jechać, bez kopyt, wiesz, w razie jakby zawinęli, to by powiedzieli, o kurwa, faktycznie nic nie mają, nic nie było.
Ej, serio drzwi otwarte zostawiłem? O nie, ale zjebałem.
A przeparkowałeś fury?
Ej, serio otw- otworzyłem? Serio? Przepark- tak, tak, for, fury przyparkowałem z Jaśminą z samego ranka.
Świetnie, moja też żadna tam już nie stoi.
Otwarte na pewno są? No to prawdopodobnie zepsułem grę całą z gangu. Ale jaja. No to koniec. Na sto procent? Ale ja. No to może nam ktoś wejść do naszej byłej miejscówki, w której nic nie ma. O fuck. No to teraz jest... Dobra, nie piszcie, tylko nie piszcie Charliemu. Nie piszcie Charliemu. To jest może koniec sezonu.
Słucham.
A dzień dobry, Charlie Espresso.
Dzień dobry.
<clears throat>
E, dzwonię w sprawie zbiórki. Czy jest opcja, żeby się spotkać i porozmawiać na ten temat osobiście, żeby pan przedstawił mi na przykład jakieś tam jakieś parę, parę faktów?
A, tak, tak.
Jest opcja?
Mm, jak najbardziej, tylko za parę minut, bo mam świadka obecnie na biurze.
Jasne, dobra, dobra, dobra.
Gdzieś mam przyjechać w konkretne miejsce?
Ej, no tak, poprosimy.
To w jakie?
Jeszcze nie wiem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wyślę, wyślę. Na razie. Gdzie się z nim łapiemy?
Gdzieś, gdzie nie będzie słychać, jak będę mu wpierdalał kilkanaście kul w ten jebany gruby brzuch.
O kurwa.
Żartowałem.
O kurwa, patrz, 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 patrz.
Przejdźmy obok powolutku, czyli tutaj.
I tutaj jechali.
Napad na sklep.
Mhm.
A nie wiem, wymyśl jakąś miejscówkę, może masz coś Sandy w okolicach. Mamy tego sporo, opuszczone chaty, domostwa. I oczywiście z dala od tych policjantów. No, pogadamy sobie.
To może, to może w naszym starym domu. Bezpiecznie. Puścimy go do środka. Może jest to pod obserwacją, ale jest, nie, nikt nas nie spotka z nim. Wiesz, o co chodzi. Najgorzej to jest, jak cię jakiś ktoś wypatrzy, że się z psem spotykasz.
Aha. Możemy? No jak, jak sądzisz? Dowódź, dowódź. Ale stara miejscowa może być dobrym, dobrym miejscem. Może zagramy dobrego blefa, że wcale jej nie opuściliśmy.
Prawda? No, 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 no. I on przyjedzie, zaparkuje furę, puścimy go tym razem do domu. To będzie bezpieczne miejsce. Nikt nas nie podejrzy, nikt nas nie podsłucha. Ale mówię ci, no gość jest... Jedna rzecz, pamiętasz to, co ci powiedziałem po tym, jak się z nim spotkałem? Jedna rzecz nie pasowała mi do układanki.
No.
On zapytał się mnie, jak ja mam na nazwisko. A ja mówię, że espresso. A czy pan Logan, który z panem mieszka, to cappuccino? Ja mówię, no może tam coś tam, kurwa, wiesz. A on mówi, bo mam na biurku na was yy, nakaz przeszukania.
Potwierdził.
Ja mówię, kurwa mać. To miałby nakaz na biurku i nie widziałby nazwisk?
Nie mam pojęcia.
A?
Nie wiem.
No, no, no.
A druga kwestia. On mówi, że może tego nie podpisać. Ja mówię, panie, kurwa, jak pan tego nie podpiszesz, to pana zdejmą. Możemy się umówić tak, że pan to podpiszesz, a my po prostu wyczyścimy chatę czy coś, nie? Bo pytanie, stary, jest jedno. Czy my chcemy mieć jakąś, jakieś, jakieś bronie przy sobie i tak dalej? Tak, bo i tak on nieoficjalnie przyjeżdża. Ewentualnie go zamkniemy w kiblu, kurwa.
Ja bez kopyta już nie mam opcji się ruszać. Czyli na spotkanie z policjantem, z sędziną muszę mieć klamę przy sobie. Teraz już za dużo się odjebało.
Mhm.
Zrób, zrób licencję? Biły recydywista, który siedział za postrzały i po, z, kradzież broni policjantowi. Wydaje mi się, że mogą być delikatne trudności z tym związane. Jak sądzicie? No mogą być delikatne małe perturbacje.
Dom, gdzie pan pił kawę. Dobra, na razie.
Co, przyjedzie tutaj?
Tak, powiedział, że za dziesięć minut. Ustawiam w razie czego motocykl za barierkami do ucieczki.
To jest złom gang. O kurwa! Tango down, jeden policjant down. Leży bokiem, może stracił przytomność. Jest szansa na ograbienie go z klamki. Pościg trwa w centrum Sandy. Widzę radiowóz sklekotany, policjant wychodzi, jeden, dwóch, policjant, policjantka.
O kur...
Łatwiejsza, kobieta raczej o trzydzieści do czterdziestu procent może być nawet słabsza od mężczyzny. Mówi się, drugi policjant, czterech policjantów, dwa radiowozy, jeden pomaga drugiemu. Czyli pościg się naprawdę uszczuplił. No baba prowadziła chyba. Na, <laughs> na pewno wysiadała po stronie kierowcy. <laughs> Przynajmniej mamy dobre widoki stąd stąd. Oj, szkoda, że opuszczamy tą miejscówkę. Samo centrum, stąd widać tyle, tyle rzeczy. Ale może znajdziemy miejscówkę taką, z którą z lornetki będziemy widzieć całe Los e, Sandy Shores. O, dalej znowu za kierownicę dali ją, posadzili. Chyba oddział kamikadze. Dobra, bez odbioru nic nie widać już. Motocyklista czarny zetkuje go już, obrad banicji. Gostuje nas.
Zaraz będzie gruby.
E, może ja będę właśnie takie streamy robił, że będę obserwował ludzi, co robią. Już tak się nie nadaje do interakcji przecież.
No, jestem ciekaw. Jakie pytania chcesz mu zadać?
E, żadne, ja nie chcę z nim gadać, ja będę tylko słuchał. To jest twoja sprawa.
A!
Działaj, podejmuj decyzję, ja się nie będę wpierdalał.
A myślałem, że ty chciałeś z nim pogadać.
Lepiej to rozegrasz. I, i, ja jestem za bardzo impuls, impulsywny. Gadaj z nim, gadaj co tam, co ma, niech przedstawi swoje te propozycje. Ja na spokojnie się będę zastanawiać, co to z tego jest.
A on już przedstawił. Przedstawił już.
No to może niech je powtórzy, kur...
Okej. To...
No co, co ja mu powiem? Jestem Logan Kapuczino, jestem poszukiwany, pięciu go podjebałem, jak mi z tym pomoże.
No właśnie.
No no właśnie, no. No. Więc teoretycznie nie ma z nim tak naprawdę o czym gadać. No, no bo tak mówił, nie? sześćdziesiąt koła za to, że opóźni jakieś przeszukanie miejscówki, mój wyrok. A ja już siedziałem, kurwa, dwa razy.
Tak. Nie, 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 nie. On mówił, że z wyrokiem nie pomoże.
A, no, czyli miejscówka.
Ale może pom...
Miejscówka jest wygolocona już, nie?
Ale tak. I, i samochodami naszymi. I samochody powiedział, że przeszuka.
Ale for, furtu już nie ma. Chyba, że pierd...
Furtu już nie ma.
Chyba, że nam dupnie furę na mieście.
Chyba że dupnie furę na mieście. No. A teraz jeszcze może jak nie przyjmie, nie damy mu kasy, to on będzie, kurwa, wiesz, wymyślał, że my, że złapał nas na, kurwa, gorącym uczynku. Czy coś.
To co wtedy zrobimy?
No kurwa, no, no przejebane jest wtedy, stary. Myślę, myślę, żeby nie popełnić, wiesz, błędu. Może nie powiedzieć mu, kurwa, za dużo. Ja się zgodziłem wtedy na te sześćdziesiąt tysięcy z uwagi na to, że chciałem, wiesz, przytrzymać go. Powiedziałem, dobra, wpłacamy. Nie ma żadnego problemu, wpłacamy. Wyczyściliśmy chatę, więc, kurwa, może tu wjechać. Kurwa. Jedyne, co zobaczy, to stare, parę starych ubrań i obsrany kibel.
No. I tak nas zmusili do zmiany miejsca zamieszkania.
Chyba, że, chyba, że powiemy, chyba, że powiemy mu tak, chyba, że powiemy mu tak, panie.
Tutaj, proszę pana, może kurwa wjechać nawet se sprawdzić. Oferta musi być poszerzona, kurwa, o coś innego, bo miejscówka jest czysta. I zawsze była. Nie ma na to dowodów, że nie była.
No właśnie, spytamy się po prostu, czy dalej trwa jakieś postępowanie i tak dalej. I co da to sześćdziesiąt koła, bo jak ma dać tylko zatrzymanie, przeszukania miejscówki, to prędzej czy później tak tu wjadą. Wiedzą, gdzie mieszkamy, skoro jest jakiś nakaz, gdzie mają przeszukiwać, to już wiedzą, gdzie siedzimy i tak dalej, więc miejscówka jest spalona, więc sześćdziesiąt koła nam nic nie daje.
Tak. Tak.
Nic. Co, bo damy, on, on co nam teraz powie, że sześćdziesiąt koła to nie będzie nas ścigać, to niech dowody jakieś da.
Tak.
Za co będzie nas ścigać? Musi znaleźć dragi, musi widzieć transakcje i tak dalej. Nawet słowo, ktoś na mieście, niech, to, niech się rozjebie, niech Kanadyjczyk pójdzie na komendę. Muszą być twarde dowody. Póki nie ma dowodów, nie mogą nam nic zrobić. Nie wiem już sam.
Prawda?
Musisz go spytać po prostu, za co chce te sześćdziesiąt koła. Co nam to da?
No tak, no tak.
Niech będzie.
Dzień dobry. Wczesne spotkanie, piąta rano.
Dobry. Ja, jakbyśmy na ryby jechali, chociaż już by, powinniśmy spławiki zarzucać. Co tam, może usiądziemy?
No tak, tak. A wiesz co, postoję tutaj sobie, bo kurczę, miałem przesłuchanie czterogodzinne teraz.
A, okej, to się pewnie nasiedziałeś.
Ta, nasiedziałem się troszeczkę.
Zapraszamy do środka może.
Środka, w sumie mogę, piąta rano jest. O, jak panowie ładnie tu mieszkają.
Witamy.
Tam, gdzie mogę usiąść, albo nie wiem, postoję.
A
Jeszcze nie...
Proszę, proszę, proszę.
proszę, niech pan się czuje jak u siebie, jak na komendzie. <laughs>
Boję się, że mi szwy puszczą, bo mam w plecach szwy, na dupie szwy po wypadku, więc
O kurwa, co się stało?
Co się stało?
y, zestrzelili mi helikopter jakiś czas temu.
Helikopter? Kto?
A to już śledztwo wykaże.
Zestrzelili?
Zestrzelili, no.
Ja pierdolę, to nieźle w tym mieście się odpierdziela.
No, dzisiaj pierwszy raz był napad na tutaj na Sandy, na bank.
A chyba... A na Sandy? Na bank?
Na bank?
Na bank, tak. Tutaj bank był napadany. Mężczyźni z bronią długą okradali. No takie rzeczy się jeszcze nie działy.
A...
Wystarczyło, że chwilę jesteśmy niedyspozycyjni, niedostępni, bo mamy akademię.
A udało im się?
Tego nie wiem, pościg za nimi ruszył. Helka, pięć radiowozów, my zabezpieczyliśmy teren. Aczkolwiek, no mówię, chwilę nas nie ma i no już nam banki tu okradają. No ale jeszcze parę dni i wracamy.
Banki. A wracamy, to znaczy... Nie rozumiem.
Wracamy z akademii. Mamy Akademię B C S O teraz.
A, Akademia, no tak, wyleciało mi z głowy.
Przez tydzień czasu.
Krótka pamięć. Dobra, ale krótka. Z akad- Akademia. Ilu no, nowych funkcjonariuszy się pojawi?
Myślę, że około dwudziestu. No jeszcze czas pokaże i zweryfikuje.
Jasne, dobrze, będzie bezpieczniej. I w Sandy, i w Paleto, i w Los Santos.
Oczywiście, oczywiście. Jak wyliczyliśmy, to będziemy w stanie piętnaście jednostek patrolowych wypuścić nawet jednocześnie tutaj na Sandy i na Paleto. Przy tej ilości dróg myślę, że będziecie mogli czuć się bezpiecznie.
O! Świetnie, o to właśnie chodzi.
Co dwie minuty będzie mijał was radiowóz.
Świetnie, wie, więcej patroli to więcej... Więcej bezpieczeństwa. Właśnie tak, a bezpieczeństwo to rzecz, która nas interesuje.
Absolutnie.
W tych ekscesach.
I w tej sprawie, i w tej sprawie my się zgłaszamy. Z uwagi na to, że zauważyliśmy, można powiedzieć, pewną zbiórkę.
Tak, znaczy finalnie jeszcze nie została otworzona, bo dyrektor departamentu ją musi fizycznie otworzyć, ale już jest dogadana, więc tak, zaraz się pojawi, będzie to na kulturę, sztukę, na, na dożynki, na
Eee,
Kulturę i sztukę.
Paleto.
Tu mi kolega mówił, że warto byłoby wpłacić pokaźną sumę właśnie na sztukę i kulturę. Eee, powiedział, że...
Powiem tak, panowie, to jest inwestycja w przyszłość, jeśli wiecie, o co mi chodzi.
Je, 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 właśnie chcieliśmy pogadać o tej przyszłości, eee, panie szeryfie.
No słucham, słucham.
Eee, co to, co to sześćdziesiąt koła, jakby to wpłynęło na sztukę i kulturze, na, na sztukę i kulturę w mieście?
W mieście?
No wie pan, o co mi chodzi.
U nas, u nas, u nas.
Co by dało to sześćdziesiąt koła u nas w sztuce i
A u nas.
Tak, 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 tak.
kulturze?
Rozumiem, że będzie to wykorzystane na, na jakieś dożynki i tak dalej, no być może...
Proszę pana. No. Tak, to będzie w pełni wykorzystane na dożynki właśnie.
Tak, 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 tak.
Zespoły, catering, przygotowanie, tam firma, D J, te sprawy.
Tak, tak, ale, ale co, co jeszcze? Co jeszcze?
Dobra, no tak się składa, że inwestujemy w wiele rzeczy jako biuro szeryfa. No ludzie bardzo chętnie, yy, powiedzmy, dotacje składają na nasze inicjatywy. Niebawem w zasadzie tutaj, sto metrów od was, otworzy się yy, biuro z, yy, nie wiem jak to nazwać, warsztatem odholowniczym, tak samo drugi na Paleto. U nas otwiera się też bar, gdzie klub ze striptizem, kasyno, również na Paleto.
Aha. Jasne.
Także no, inwestujemy w okolice, inwestujemy w ludność, w kulturę, sztukę, no i w rozrywki, prawda? To co dorośli faceci lubią najbardziej.
A co dla mecenasów? Co dla mecenasów sztuki? Bo słyszałem, że można powiedzieć, że dla nich również byłyby jakieś e, uciechy, o których pan wspominał jakiś czas temu.
Właśnie, jak widzisz, w naszym skromnym domostwie może tutaj nie pachnie lawendą, ale na pewno dom jest wypełniony sztuką. Obrazy filigramowe, ale też awangardowe za tobą.
Nie.
Trzy murzynki zbierające sok.
To, co mogę wam powiedzieć?
Słucham?
To, co mogę wam powiedzieć. Jeśli dobrze żyjecie w B C S O, wspieracie inicjatywy, to możecie mieć szczęście. Wielu mieszkańców twierdzi, że pieniądze lepią się do rąk wtedy, kiedy współpraca jest dobra. I to nie tylko nam.
Hmm.
Otwierają się pewne możliwości, pewne perspektywy, ale wszystko musi opierać się na zaufaniu. Jak nam zaufacie, nie stracicie. Jak nie zaufacie, to czas pokaże, prawda? Panie Charles?
Mm, co pan ma na myśli?
Wszystko może się zdarzyć.
Na przykład co?
Cokolwiek. Może przyjechać tu policja, bo będziemy mieli urlop. A może podczas urlopu nigdy nie zajedzie na waszą posesję.
A może tu przyjechać policja w najbliższym czasie? Jak pan sądzi? Jest to bardzo możliwe, mniej możliwe.
Myślę, że w toku ostatnich zdarzeń nikt tutaj nie przyjedzie oprócz nas, pilnujących waszych interesów.
Hmm.
Aha.
Czyli co, no, miejscówka zostaje, czy co?
No. No na pewno byśmy chcieli, żeby tutaj w Sandy, bo nudy są czasami, no. Nudy są. Chcielibyśmy, żeby były jakieś koncerty, występy, to na pewno.
Czy na pewno to na ten moment będą jedne dożynki, to nie będzie cykliczna impreza, ale jak tylko uda się pomóc w otwarciu klubu ze striptizem i z maszynami, myślę, że będzie miejsce dość uczęs-, uczęszczane. Niedługo też, bo w przyszłym tygodniu odbywa się impreza w naszym rejonie, nie wiem czy wiecie, będą walki bokserskie organizowane tutaj w klubie motocyklowym przy Yellow Jacku.
O, pewnie potem ten wielki ring.
Jeszcze informacyjnie, tak, chłopaki się wywinęli ze wszystkiego, nie było dowodów, świadkowie znikli, zostali uniewinnieni.
A ten e, klub ze striptizem, jeszcze do niego wracając, to kto będzie czerpał e, zyski? To będzie jakaś inicjatywa państwowa, stanowa czy hrabstwa?
No bardziej hrabstwa chyba, bardziej hrabstwa.
Czyli co, burmistrz będzie kosił sos z tego, że ktoś ogląda striptease?
No słuchaj, tak to działa. Każde kasyno, czy legalne, czy nielegalne, w naszej jurysdykcji musi, że tak powiem, swoją część zostawić na rozwój, prawda?
A.
Teraz też plebania nam się otworzyła.
Prawda, i może nawet dobrze. Opodatkowany biznes to dobry biznes.
Oczywiście, że tak. Teraz też nam się plebania otworzyła, więc kolejna morda do wykarmienia w rejonie. Niebawem ma się otworzyć tam kościół.
A gdzie, gdzie ta plebania dokładnie?
A naprzeciwko baru, baru ze striptizem praktycznie.
O proszę, no to będą mieli...
Trzeba tam sprawdzić to.
No paleto.
<laughs> Będą mieli blisko, żeby spowie- do spowiedzi ludzie przyszli. E, panie szeryfie, jeszcze jedno pytanie, bo tutaj jeżeli chodzi o ten mecenat, mecenas i tak dalej, pan wspominał o kwocie sześćdziesięciu tysięcy, czy tutaj można, można wesprzeć jeszcze ewentualnie, można powiedzieć, może jakąś trochę mniejszą kwotą, ale jakimś obrazem też? Jak to wygląda? Czy ta kwota podlega negocjacji?
Już zawsze wszystko podlega negocjacji, ale wolałbym zostać przy tej kwocie i powiem tak, jak tylko skończy się akademia, mogą pojawić się perspektywy szybkiego zarobku takich pieniędzy.
Nie rozumiem. Pojawia się akademia, szybki zarobek takich pieniędzy, do czego pan dąży?
E, może podrzucicie trochę pomidorów na biuro, zajmiemy się tym, pizzę sobie upieczemy, wolne zrobimy w B C S O.
Ho, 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 hola, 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 trzymaj pan od tego konia na wodzy. Spokojnie. Mówi pan o sześćdziesięciu tysiącach, a jest opcja ratalna?
Oczywiście, jak najbardziej. Aby przed dożynkami było spłacone, a jak się, wiecie, wszystko dobrze ułoży, wsparcie będzie.
Nie, no ja nie wchodzę w układy z psami, nie ma opcji, kurwa. Sześć lat tworzę tą postać.
Zresztą ja nie zawsze muszę pełny patrol zrobić, ja sobie mogę wcześniej pójść do domu, wolne wziąć.
Rozumiem. Uh. <laughs>
No tak, no tak.
Nie, bo on nas chce wykiwać, on nas chce wykiwać.
Brzmi to naprawdę, naprawdę ciekawie. A my dbamy o sztukę, lubimy ją.
Również lubimy podziwiać piękno. Więc no, wiecie, tak jak mówię, jeśli wy będziecie dobrzy dla nas, będziecie wspierać inicjatywy, to na pewno będzie wam się dobrze żyło.
No i to chciałem usłyszeć, to jest świetna informacja, my również tego pragniemy. Tak naprawdę wszyscy chcemy dobra. Jeśli wokół nas będzie dobro, u nas będzie dobro, jeśli u nas będzie dobro, to wokół nas będzie dobro, jasne. No może pan prawi.
No o to w tym wszystkim chodzi, prawda? <coughs> Mamy tutaj razem żyć, mamy, że tak powiem, dbać o to, żeby ci, którzy jeszcze zostali w naszych rejonach, chcieli tu mieszkać, więc standard życia mimo wszystko musimy podnosić. Powoli, pomału. A niebawem, pamiętacie, jak wam mówiłem tutaj o tym Sandy, to są, to były te remonty, wysiedlili ludzi.
Ja.
Niebawem zobaczycie mój wywiad w telewizji, wszystko wam się wyjaśni.
O, mam tu gwiazdę. Wywiad w telewizji?
O, nie gwiazda.
Okej, sprawdzimy.
Całe strącenie mojego helikoptera było powiązane z moim śledztwem, o którym będę mówił w wywiadzie, które zamieszane było również L S P D.
O.
Jeśli przejrzycie sobie kadrowe zmiany, może połączycie kropki.
Czy, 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 hola, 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 czyli, czyli, w, czyli w policji mieliście jakieś, nie wiem, wtyki? Złych policjantów?
Nie, przestępcy mieli wtyki w policji i te wtyki zostały już usunięte.
O kurwa.
O kurwa.
Skąd ta pewność? Skąd ta pewność nie pojawią się nowe, albo nie pojawiły się teraz na nowej aka aka akademii?
Zawsze pojawią się nowe, zawsze znajdzie się ktoś, kto weźmie w łapę. Nie każdy jest tak porządny jak my, prawda?
My działamy, działamy w imieniu społeczności, dbamy o, o to, żeby przestrzegane było prawo w naszych rejonach.
A, a no rzeczywiście.
Mamy najniższą sprzedaż narkotyków ostatnio.
A to nic tylko się cieszyć.
Oczywiście, jak tak mówię, aby do emerytury, prawda? Nie, że kilkanaście lat, im spokojniej, tym lepiej. No i będzie spokojniej ze względu na rozbicie tej tajki.
Tak.
Niedługo w mediach wszyscy usłyszą, jak to wyglądało i połączą kropki. To już nie pracuje w policji.
A to jakiś wysoko postawiony policjant, policjanci, czy raczej jakieś płotki?
Gruba ryba, gruba ryba, powiem tyle.
Wow, wow! Damn!
Tak, ale to z dowództwa?
No, może niedługo będą jakieś wieści. Rzecznik może nowy się pojawi, bo no, jedna głowa pociągnęła inne głowy, można powiedzieć.
Swoich ludzi za sobą. Aha.
I to było tutaj u nas w, w Sandy Shore, czy raczej w, na komendzie w Los Santos?
Cała grupa działała głównie u nas, w naszych rejonach, aczkolwiek yy, no, przewidywali wszystkie ruchy, znali nasze pozycje, nasze nawigacje, dosłownie wodzili nas za nos miesiącami.
Uff.
Więc łatwo było się domyśleć, że muszą mieć kogoś, kto ma dostęp do naszej bazy danych, kogoś, kto widzi nasze lokalizacje. No i zebraliśmy odpowiednią dokumentację, odpowiednie dowody. No i bęk, wszyscy znikli nagle.
Ostatnie pytanie, bo ja wiem, że tutaj tak naprawdę jest jeszcze bardzo dużo pracy do wykonania wokół Sandy Shores i tak dalej, no, żeby po prostu zapewnić ludziom jakieś atrakcje, uciechy życia, żeby wyprowadzić ich z tej może złej ścieżki, tylko zainteresować właśnie jakąś, jakimś teatrem albo sztuką. Pytanie, czy ta, ta, ta donacja to jest sprawa jakby jednorazowa i załatwia temat, czy, czy, czy to będzie później cykliczne, bo byśmy chcieli wiedzieć już wcześniej, o co w tym wszystkim chodzi.
Panie Charles, jest popyt, jest podaż.
Ej, zabiłem sześciu, a mam zero level level.
Jeśli będzie potrzeba, będą sytuacje, które będą wymagały no, powtórzenia takiej dotacji, no to pomożemy, pomożemy, coś się zorganizuje. Ale na ten moment, tak jak rozmawialiśmy, przysługa za przysługę, prawda?
Hmm? No dobrze, to czekamy w takim razie na otwarcie zbiórki. Nie możemy się doczekać.
Jasne, potwierdzę jeszcze es em esowo.
Dobrze.
A to tam u panu, widzę, pan fryzurę zmieni.